My byliśmy cztery lata temu w Rosji, jesteśmy tutaj, także cieszmy się chwilą.
A skąd to przeczułeś, że oni kurde wleją tym Argentyńczykom?
Bo ja w przeciwieństwie do was się interesuję piłką. A wy szukacie afer.
Nie, czasie nie możemy tak pięć minut pogadać o
Nie, no o czym? No przecież widzieliście.
Ogl ale oglądaliśmy trzy razy w nocy, jak cię znam, więc są pewnie inne wnioski.
Nie,
Po opadnięciu kurzu.
Raz widzieliśmy gdzieś tam, ale spokojnie.
To i tak o dwa razy więcej niż my, trenerze.
Ale wy się podniesie mentalnie.
Problem bez tego alkoholu.
No.
Nie ma futbolu bez alkoholu.
Czuję, że jakiś kompocik robicie.
A Lewy bardzo załamany w czasie.
Nie wiem, no nie widziałem go później już. Kolacja była, wszyscy poszli do pokoju, także nie widziałem się dzisiaj rano jeszcze, bo oni mieli o jedenastej dopiero trening. Nie?
Jak łatwo, jak oni zagrają? Tak samo jak z Argentyną? I jak my na nich?
Myślę, że lepiej zagrają.
Jeszcze nie, nie da się lepiej, że oni takiego meczu nie zagrają.
Ale nie mają dwóch podstawowych
Ale się tak wysoko.
No zawsze, jak my gramy bez pięciu podstawowych z sile czy siedmiu, to mówicie, a afera, jak oni bez dwóch, to nie. Nie, no co, no. Nie ma znaczenia. Nie.
Have you spoken with uh, Robert Lewandowski after he missed the penalty? It looks like he's
No będzie zawsze strzelał karny i możecie mu to przetłumaczyć. Strzeli jednego czy nie strzeli dwóch, to nie ma znaczenia, ale to jest najlepiej wykonujący zawodnik rzuty karne w świecie, można powiedzieć. Jak popatrzycie na Messiego, na tych wszystkich innych Ronaldo, to ile karnych nie strzelali. Tak, Robertowi się to rzadko zdarza. No akurat pech chciał, że, że trafiło to akurat na ten mecz. No.
Any chance to get the answer in English?
We, we translate, we gonna translate, no problem. Trenerze, ale tam pięciu zmian nie żałował trener, żeby jeszcze...
Chcieliśmy się szóstą zrobić, Glik miał uderzyć w słupek głową i chcieliśmy go jeszcze zmienić. Nie no, kogo byście zmienili w tej sytuacji?
Nie, ale to tak się przyjęło, że jak jest te pięć zmian, że to można pół drużyny wymienić.
No dobrze, ale kogo, Pytam się.
świeży.
Skórasia za Kamyka.
Skórasia
No, Kamińskiego.
Wiecie, no mówił trener, że Kamyk był, chciał zostać, tak?
On
Tak, chciał zostać, ale wiecie, Kamyk był w grze, yy, funkcjonował w drużynie, no mam trudne zadanie, bo zmieniali skrzydłowych. Skóraś ma ile minut w kadrze, liczycie?
Z jedenaście?
No i wiecie, no to też jest y, trudne. Widzieliście po Nikoli, że to nie jest takie proste. Chłopak gra w Romie, a też gdzieś tam przytłoczyło go to wszystko. No
Ale może Grosik taki doświadczony w takim
No właśnie, Turbo Grosik.
Ale co, my przyjechaliśmy grać na zmiany czy na punkty?
Nie, no na punkty to jest.
Ale wy chcecie, żeby miał ile? siedem zmian, osiem zmian?
Nie, ale to jest był taki moment, że można było odnieść wrażenie, że trochę chcieli Meksykanie w końcówce, gdzie my tam i tak zastanawialiśmy się, może właśnie taki Grosik doświadczony z Chile tak strzelił. Zrobił
Tak, to, to nie jest tak do końca.
My nie mamy pretensji, tylko pytamy.
Oni y, puszczają szybkich skrzydłowych, Grosik gorzej broni, jest mniej odpowiedzialny w defensywie, do przodu bardzo dobrze, ale Kamyk jest bardziej odpowiedzialny w defensywie. Yy, Skóraś jest młodym zawodnikiem, uczy się dopiero reprezentacji, okej. Przy innym wyniku wszedłby, nie byłoby problemu, no, zastanawialiśmy się nad nim, ale...
Dlatego wszedł Franek, a nie Dlatego wszedł Franek, a nie któryś z
Proszę? Tak, no Franek no, gra no, regularnie w, w lidze w, w francuskiej, tak, także no.
Trenerzy ci zarabią bardziej ofensywnie zagrają.
Co jest to bardziej ofensywnie? No przecież Ale powiedzcie mi,
Trenerze, no. Ale wie pan, patrzymy później, patrzymy na Arabię z Argentyną, a później patrzymy na nas z
no, to nie patrzcie na tą Arabię z Argentyną, patrzcie na nas. Jaki, powiedzcie mi skład bardziej ofensywny niż wczoraj wystawiliście. Kto miał jeszcze grać?
Żeby ktoś zebrał drugą piłkę pod graniu lewego, Żeby miał Świderka.
Dobrze, kto? Ale za kogo Świderski?
Za Szymańskiego.
No to teraz musimy pod Arabię,
I jak chciałbyś grać? cztery cztery dwa w, w tym?
Świderski krążący za lewym.
Aha, i oni mają trzech pomocników środka, mamy dwóch. Krycha i do tego Zieliński, tak?
Nie, to zagrajmy trzy pięć dwa z nimi.
trzy pięć dwa? No przecież mieliście problem, żeby trzy pięć dwa.
Arabią. Z piątką, nie, no nie, też trener wyjdzie
Ale trzy pięć dwa, no dobrze, trzy pięć dwa łatwo, no to co, co, co zrobimy? Ze Skórasiem, z Kamińskim, z Grosickim, z Frankowskim przy trzy pięć dwa, gdzie oni mają grać?
Mają siedzieć na ławce, no mówię pod, pod Arabię Saudyjską konkretnie.
No, wszystkie właśnie rozwiązania na każdy problem macie.
No nie, no trenerze, wtedy też mamy piątkę z tyłu, ale mamy zagęszczony środek, mamy dwóch napastników. Pyta trener, to a my, pyta, a my pytamy.
Jak powiem wam, że się nie znacie, to się obrazicie.
Nie. My to wiemy, my wiemy, że się nie znamy.
Panie trenerze, a co zdecydowało, że Krystian Bielik?
Proszę?
Czemu Kiwior, nie Bednarek?
Zapytaj kolegów, koledzy ci powiedzą, wiesz. Dlaczego Kiwior ma nie grać? Kiwior gra wszystko w Serie A.
Często ostatnio grali, tak? Cały czas Bednarek z Milikiem. Teraz
Fieru, ja ci wytłumaczę później.
Ale Bednarek nie gra.
A dlaczego Bielik nie zagrał od pierwszej?
Zapytał. Trener kibiców w ogóle słyszał, bo było
Słyszałem, meksykański.
No,
mało. A Polaków?
No mało było, no co, no. Drogie mistrzostwa są, także od nas też rodzin dużo nie przyjechało, no bo wam płacą redakcję, wyście sami za swoje nie przyjechali. Kto przyjechał za swoje? Kto przyjechał za swoje? Brawo, Kucza. Brawo. Jeden, jeden panowie. Jeden z wielu, jak mówią.
Gdyby nie super, gdyby nie poprzeczka, gdyby nie rzut karny, co? Tak trochę.
To to teraz mecz o wszystko.
I o honor. Dwa jeszcze zostało.
Zarazem.
Trenerze, ale z kraju afera o te słowa Wojtka Szczęsnego, który powiedział, że w meczu z Argentyną już zero punktów na pewno.
Słuchaj, nie wystarczy słuchać, trzeba słuchać ze zrozumieniem, wiesz? To jest największy problem, wiesz. Ja nie ma żadnej afery, ja byłem przy tym, co Wojtek mówił i jak mówił, po co to mówił, także nie róbmy z tego problemu. Wiem, że potrzebujecie głośnych tytułów, Wojtek Szczęsny, afera i tak dalej.
A co zdecydowało, że Krystian wczoraj, bo wydawało się, że zagrał od początku razem z Grześkiem, tak troszkę i Grzesiek będzie nad taką ósemką bardziej.
Pytanie, jakby Krystian zagrał, to kto ma nie grać? Zawsze zadajcie sobie takie pytanie, za kogo Krystian miałby grać od początku?
Za któregoś ze skrzydła, za Nikolę albo Kamyka.
Zauważył, że oni grają... Nie... Trenerze, W połowie trener zauważył, wpuścił Bielika, że zapisał po prostu za Nikolę.
Ewentualnie.
Trzymek
Tak, ale zakładałeś, że Nikola, który gra
cztery, dwa, trzy, jeden.
No wiadomo, że nie się zakłada.
No, to co, mieliśmy go nie wystawić, grającego chłopaka w Serie A regularnie i tak dalej.
Ja byłem
W dobrej formie jest, no okej, no, troszkę go to przytłoczyło, a to jest w dalszym ciągu bardzo dobry piłkarz, tak? Zakładaliśmy szybkie skrzydła i takie były, był on, był Kamiński, także dlatego nie było miejsca dla yy, Bielika. No, Bielik może grać za kogo w tym składzie? Albo za Szymańskiego, który świetnie biega i jest też w formie, tak? Robi furorę w holenderskiej lidze, albo za Zielińskiego. Za jednego z nich mógł grać. No, pytam za kogo.
No nie.
No to sami sobie odpowiadacie, no. Jeszcze nie dwunastu nie wystawię, chociaż może by się nie zorientowali.
Trenerze, warunki chciałem zapytać, jak wczoraj, jeśli chodzi o pogodę i o tę porę, Który przyszło grać? Czy wszystko było ok?
Jakby mieli kapelusze takie jak masz, to by było idealne, wiesz, tam nie byłoby się problemu. Nie, nie narzekali chłopcy na warunki. Warunki były okej, myślę, że ta pogoda była odpowiednia. No teraz będzie troszkę trudniej, bo o szesnastej gramy, tak? O siedemnastej, tak?
szesnaście.
Nikt na urazy nie narzeka?
osiem. Nie, z tych, co tutaj są, nie, i ten Bereś troszeczkę narzeka na to i Bielik coś tam też ma delikatnie.
Ale będą gotowi na sobotę.
Nie wiem, mam, mam nadzieję, że tak. No, nie widziałem się dzisiaj z nim jeszcze rano, mówię, bo oni troszkę dłużej pospali i o jedenastej zaczynali trening.
Czy jakieś ćwiczenia, czy?
Nie, Bielik coś tam ma, nie wiem nawet co, bo, bo z lekarzem rozmawiałem, ale lekarz mówi, żeby się nie martwić, że wszystko jest okej, nie?
Zbigniew Boniek powiedział, że jesteśmy mistrzami świata w krytyce.
Ale jak powiedział Papszun o Zbigniewie Bońku?
<laughs> Nie, bo powiedział, że jesteśmy, że jesteśmy mistrzami świata w krytyce, Czesiu, bo w sumie nie przegraliśmy pierwszego meczu w dwudziestym pierwszym wieku na mundialu otwarcia, a, a jest krytyka.
Ja pamiętam osiemdziesiąty drugi, dobrze pamiętam, srebrny medal.
zero zero.
Pamiętam osiemdziesiąty szósty, a później szesnaście lat pamiętam, że nie było mundialu w wykonaniu Polaków. Później był dwa tysiące drugi Engel, dwa tysiące szósty Janas i znowu dwanaście lat nas nie było. A my byliśmy cztery lata temu w Rosji i jesteśmy tutaj, także cieszmy się chwilą.
To idzie, idziemy drogą osiemdziesiąt dwa, tak?
Nie wiem, gdzie idziemy, jak to mówi Grzegorz Lato, jak kandydował gdzieś tam, pamiętam, pójdę drogą papieża. No nie, nie. Gdzie to było?